Siemano, witajcie, z tej strony Kapisaj i dzisiaj witam was w odcinku z Murder Mystery. Tak, powracamy do Robloxa, widzowie, bo wiem, że dawno Robloxa nie było, ale to było spowodowane, że często mam lagi i po prostu w Robloxa się nie chce grać. A w Murder Mystery sobie zagramy, ponieważ to nie odczuwam takich lagów. Jak to na przykład na tamtych grach, co wcześniej grałem. Był update. Nie wchodziłem za często do tego Murder Mystery. Kiedyś to z kolegą grałem. Okej. Jak wiecie, nie da się tam wyjść. Nie da się. Ciekawe, kim będziemy. Mam nadzieję, że raz będziemy mordercą. Szkoda, że w Robloxie nie da się tych tak skinów zmieniać jak za czasów Woja na tym Murder Mystery w MC. Ej, na dach się nie da chyba wejść. No nie da się, nie da się wejść na dach. Okej. Musimy... Okej. O, ktoś od moich friendsów dołączył. Okej. Kurde, innocent. Jak zwykle innocent. Ej. Podejrzane.
Morderca. W następnej rundzie przyciszę trochę Robloxa. O! Super! O, widzowie, bo ja teraz robię filmy na zapas. To jeśli chodzi o Kapisajowo, to może tam się coś zmienić na przykład. O! Mój kolega był szeryfem. Okej. Przyciszę Robloxa. Dobra, szeryf. Chociaż coś. To nie on. Nie, to nie on. To już wiadomo, że to nie on. Dobra, to nie on. Kurde! Pizza! Ja Nie mogę. Siema. Widzowie, zapraszam was do zostawienia lajka oraz suba. Z góry dziękuję. Bo musimy dobić do końca tego miesiąca 10 subów. A widzowie, nieważne ile pod filmem łapek zostawicie, to i tak film następny będzie. Napiszcie, jak wam się ogląda ode mnie filmy z Murder Mystery. Wiem, że gram na telefonie, ale też jest fajnie. I będziemy też za długich odcinków robić. Może mordercą będziemy. O, to by było ciekawe. O, na taśmę sobie jadę. O! A, chyba czas mu się skończy. Ciekawe, kim będziemy. Mordercą, błagam! Kurde, innocent! Nic nie można robić jako ten innocent.
Kurde! Myślałem, że przeżyłem. Bo przecież skoczyłem. Okej. Lecimy sobie tą taśmą. Lecimy sobie tą taśmą. Pomiędzy prezentami. Okej. Tamten prezencik nas wyprzedza. Ale mu się tak łatwo nie uda. Ale śmiesznie jest zrobiona ta taśma. Co nie, widzowie? Śmiesznie. O, widzowie, bo ja ogółem zaczynam montować filmy. Napiszcie, jak wam się podoba. O, dzięki prezent, że mnie przepchnąłeś. Ale bit. Dobra. Szeryf. Morderca wygrał. Morderca wygrał.
O, pingwinek malutki. Błagam, błagam. Kurde! Ten innocent i ten innocent. No super. Tak, wiem, widzowie, że dzisiaj za bardzo nie mówię na odcinku. Ale to jest spowodowane skupieniem. Bo ja się staram mówić. Kurde, lamusie! Ja nie mogę. Nic, widzowie. Kurde. 11 graczy, przyjaciel. Czemu zawsze ginę jako pierwszy? To mnie naprawdę zastanawia.
Okej. Do worka lecę. Nie ma mowy. O. O, morderca oczywiście. Widzowie, pamiętajcie, że teraz filmy są co 2 dni. Nie będą codziennie, jak to było. Kurde! Nie chce mi się grać jako innocent. Nie wiem, co to był za dźwięk, widzowie. Nie nagrałem wam niestety tego. Może znowu tu będzie. Nie wiem, co to był za dźwięk. Szkoda, że wam tego nie nagrałem. I czym więcej zbiorę tych, chyba szeryf wie, gdzie już jest ten lamus. Morderca. O nie, tu jest ciało. Dobra, 35 tych. Zwycięstwo!
Jej! Jej! Głosy 111. Czy nie będzie mapy? Nie, no oczywiście jest. Błagam. Jest! W końcu! Miałem już kończyć nagrywanie, ale muszę wygrać to jako morderca. Dobra. Co? Ale lamus! Powinienem pilnować noża. Tego. No jak zwykle. Dobrze, widzowie. Nie chcę znowu grać jako ten innocent. I tak filmik jest długi. Trzymajcie się. Cześć! I do następnych filmów. Eluwa!